Dziś zaprezentujemy Państwu generator wody wodorowej model CA-303 z krzemowo-borową szklaną butelką. W estetycznym białym pudełku po jego otwarciu możesz zobaczyć sterylny zestaw do domowej inhalacji wodorem, krótką dokumentację oraz czytelną instrukcję obsługi, podstawowe urządzenie bazowe, czyli sam generator z wbudowaną baterią wystarczającą na 8 do 10 użyć wraz z nakładką do podłączenia butelki sklepowej lub do inhalacji, zalakowaną butelkę o pojemności 400 ml, akcesoria służące do podłączenia kaniuli do inhalacji wodorem oraz do podłączenia butelki sklepowej, zestaw do ładowania generatora, czyli ładowarka i odpowiedni przewód. Przed pierwszym użyciem zdejmij folię z butelki. Aby złożyć butelkę do przeznaczonego użytku, czyli generowania wody wodorowej, należy odkręcić od podstawy generatora łącznik do butelki z wodą mineralną sklepową. Połącz szklaną butelkę urządzenia z podstawą generatora. Upewnij się, że butelka i podstawa są dobrze skręcone i nalej wodę do generatora. W czasie ładowania akumulatora dioda w butelce świeci się na czerwono, a następnie zmienia kolor na zielony, gdy jest w pełni naładowana. Jeżeli w czasie elektrolizy dioda zaczyna migać na czerwono, to oznacza, że akumulator jest rozładowany i należy w trakcie podłączyć urządzenie do ładowania. Naciśnij dwukrotnie przycisk Start, aby rozpoczął elektrolizę trwającą 5 minut, albo trzykrotnie, aby rozpocząć elektrolizę trwającą 10 minut. W czasie pracy urządzenia dioda LED świeci na niebiesko. Po wybranym czasie generator wyłączy się automatycznie lub jeśli chcesz wyłączyć go wcześniej, naciśnij raz przycisk Start w czasie trwania elektrolizy. Generator potrafi również wytwarzać wodę ozonowaną, wówczas naciśnij przycisk Start i przytrzymaj go, aż rozlegnie się sygnał dźwiękowy i dioda LED będzie migać na czerwono.